Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony plminecraft.pl, a oto najnowszy snapshot 13W37A. Jedna z głównych zmian właśnie stoi za mną, są to mianowicie te wielkie netherowe portale. Ponadto dodano 3-4 ciekawe nowe komendy, o których również wspomnę. Na zakończenie będzie o nowej niewidzialnej ścianie w Minecraft, jak i również nawiązując do poprzedniego tygodnia wspomnę o jednej z zmian w systemie enchantowania. Przyjrzyjmy się zatem portalom z bliska. Jak wiadomo, dotychczas standardowy portal, nie licząc tutaj jego obwodu, miał wymiary 3 na 2 kratki. Teraz nieco się zmieniło, ponieważ możemy budować ogromne portale, a ich maksymalna wielkość może wynosić 21 na 21 kratek. W tym przypadku, jak widzicie, zbudowałem 5 różnych portali. One są albo dłuższe w pionie, albo w poziomie, bądź też są kompletnie kwadratowe. Przejście przez taki portal normalnie przyniesie nas do piekła, czyli jest to standardowe przejście do tego innego wymiaru. No i tu oczywiście ten portal w naszym oto piekle utworzy się normalny. Oczywiście możemy nieco zbudować to odwrotnie. Tu postawić sobie wielki portal, a następnie wrócimy do naszego świata przez portal mały, który na nowo prawdopodobnie się wygeneruje. Tak w ramach ciekawości zobaczmy, do którego portalu się udam. Ok, czyli wylądowaliśmy w tym pośrednim portalu. No i spoko, tak to się podróżuje, takie oto wielkie portale można budować. Czy to ma jakiś większy sens? Nie przypuszczam, tylko robimy sobie dodatkowej roboty przy kopaniu obsydianu. W dzisiejszym snapshocie zobaczymy również trzy nowe komendy, które naprawdę przyznam, że są niezłe. Zatem zobaczmy, jak one się wyglądają i do czego służą. Pierwszą z nich jest możliwość teraz postawienia bloku. Musicie wpisać tylko odpowiednie koordynaty, dajmy na to takie. No i blok zostanie położony, jak widzicie tutaj położyłem Ender Chesta. Wartość rzeczywiście to można zmienić, nie wiem, na przykład dajmy sobie tutaj 5, 55, 255, jak widzicie kolejny Ender Chest się postawił. Oczywiście jest to również nowość, że od teraz wpisujemy nazwę bloku, a nie jego ID, jak to było wcześniej. Czyli na przykład dla kolejnego przykładu dajmy tutaj kolejny blok. Również można wpisywać bezpośrednio ID bloku, jak i jego nazwę, czyli to jest działanie pierwszej komendy. Druga z nich jest bardzo fajna. Jest to komenda tellraw, następnie nick gracza i informacja. Jak widzicie, możemy teraz wysyłać zakodowane wiadomości bez otrzymywania jakiegokolwiek nicku, więc to jest rzecz niezła i myślę, że jak najbardziej może być przydatna na serwerach. No i ostatnią rzeczą jest komenda testforblock, która sprawdza nam, czy dany blok, o którym myślimy, że to jest, jest rzeczywiście tym blokiem. Ja tutaj postawiłem, że na tych koordynatach blok będzie blokiem kamiennym, jak się okazało jest blokiem piaskowym, czyli jak Po prostu zmienię tą komendę i wpiszę piasek, to widzicie, że komenda teraz wyskoczyła, że udało mi się znaleźć piasek i on gdzieś tutaj się właśnie znajduje. Powoli zbliżając się do końca prezentacji dzisiejszego snapshota, najpierw zaprezentuję Wam zmianę z przeszłego tygodnia, która doda nam nowy enchant, jakim jest Unbreaking, na takich przedmiotach jak miecz czy łuk. Fajnie, że udało mi się zenchantować to za pierwszym razem, także to jest ta nowość, o której tydzień temu zapomniałem Wam wspomnieć. No i teraz przechodzimy do ostatniej rzeczy, jaką jest niewidzialna ściana. Zatem na zakończenie przyjrzyjmy się oto tej niewidzialnej ścianie, o której Wam tak początkowo wspomniałem. Ja od siebie dodam tylko, że jest to naprawdę nic niezwykłego. Także jak sami widzicie, to jest oto koniec świata i oto jego niewidzialna ściana. Jak widzicie, cały czas napieram do przodu, lecz przez ścianę nie mogę przejść, ponieważ jest to jakby umowny koniec świata Minecrafta, choć jak widzicie, tak naprawdę nie jest, ponieważ tam dalej świat się generuje. Żeby na ten nowy koniec świata się dostać, wystarczy przenieść się na niemalże 30-milionową kratkę naszego świata, co możemy zrobić za pomocą takiej oto komendy. Uwaga, w momencie kiedy wpiszecie zamiast tej liczby, którą ja tutaj wpisałem 30 milionów, będziecie chcieli jakby przeteleportować się bezpośrednio na tą kratkę tej niewidzialnej szyby, więc tak po prostu się nie teleportniecie, musicie wpisać dokładnie to co ja, no i żeby znaleźć ten koniec świata Minecraftowego. Także <laughs> tak on wygląda. No i cóż, ogółem dzięki za oglądanie, miło jakbyście zostawili kciuka w górę, który na pewno mnie zmotywuje. To był dzisiejszy snapshot 13W37A. Z tej strony oczywiście mówił dla Was PLMinecraft.pl, no i to tyle na dziś. Trzymajcie się, cześć, do usłyszenia.